Poranne pytania Radia Olsztyn. Witamy serdecznie w sobotę, ale za sprawą magii radia jesteśmy poniekąd cały czas w Mikołajkach na Kongresie Samorządowym, bo tutaj naprawdę wielu gości się spotkało i warto do tych rozmów i do tych tematów wrócić. Dzisiaj naszym gościem w porannych pytaniach profesor Krzysztof Kubiak z Uniwersytetu Jana Kochanowskiego w Kielcach, politolog, historyk wojskowości. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie profesorze, mamy albo bardzo groźne clickbaitowe nagłówki, które mówią o wojnie, o zagrożeniu, o tym, co czyha na granicy, albo takich, którzy mówią, nie, w ogóle nie poruszajmy tych tematów, żeby nie straszyć. Jak mówić o obecnej sytuacji międzynarodowej? Jak to ludziom wszystko komunikować?
Mamy do czynienia z daleko posuniętą schizofrenią tego przekazu, jako że sytuacja jest naprawdę złożona i groźna w sposób wielowymiarowy, ale nie jest to jednocześnie sytuacja, która uprawnia nas do podejmowania działań histerycznych, emocjonalnych. Wręcz nasz Titanic jeszcze nie uderzył w górę lodową i mamy pewną, pełną sprawczość, by do tego uderzenia w górę lodową nie dopuścić. Czyli z jednej strony świadomość zagrożeń, a z drugiej potrzeba wyjątkowo racjonalnych, wyważonych, zdroworozsądkowych działań.
No właśnie, ale czy my teraz pytam za wszystkie media, i, i te publiczne, tradycyjne, i te prywatne, i te clickbaitowe, i o tabloidy, media potrafią o tym mówić odpowiedzialnie?
Media starają się o tym mówić, ale media co najmniej od lat piętnastu ulegały najpierw tabloidyzacji, a w tej chwili twitteryzacji, tiktokizacji. Mediom tradycyjnym bardzo trudno jest zachować zasięgi, nie wchodząc w sposób narracji choćby w platformy chińskiej. I to samo, już to buduje określone, określone wyzwania.
My jako społeczeństwo jesteśmy do tego przygotowani. W szkołach nikt nas nie uczył, jak czytać nagłówki prasowe, jak filtrować informacje.
I to jest poza nakładami na siły zbrojne, poza rozbudową rezerw, poza systemem ochrony ludności. W mojej ocenie edukacja jest najskuteczniejszym, ale również najmniej spektakularnym, a kto wie, czy nie najtrudniejszym elementem budowy systemu bezpieczeństwa. Świadomy obywatel, a nie bezkrytyczny konsument papki informacyjnej, to jest taki obywatel, który jest w stanie zrozumieć konieczność świadczeń podatkowych, konieczność świadczeń rzeczowych, konieczność świadczeń osobistych. To jest obywatel, który nie daje się zastraszyć. To jest obywatel, którego nie można manipulować w sposób prosty algorytmami w mediach społecznościowych.
Wtedy jesteśmy silniejsi jako społeczeństwo.
Wtedy budujemy rodzaj bardzo trudnej do sparametryzowania cyfrowego wartości w postaci zwartości społecznej.
Obrazki różnych ministrów, polityków na tle sprzętu nowego, kupionego, no one się pojawiają też, uderzamy się w pierś na naszej stronie internetowej. To jest coś, co ma nas uspokoić i uspokaja rzeczywiście?
Trudno mi powiedzieć, jako że należałoby opracować jakiś, jakieś instrumentarium badawcze pozwalające określić wpływ tego rodzaju komunikatów. Tym niemniej wydaje się, że ogólny przekaz w rodzaju, który można scharakteryzować tak. Jesteśmy świadomi zagrożeń, podejmujemy działania wyprzedzające, jest przekazem dobrym, a że przy okazji politycy usiłują e, osiągać swoje partyjne korzyści. No, no w demokracji jest to absolutnie normalne.
Ogrzać się trochę przy tym. Do jakiego stopnia rozmowa o problemach, o bolączkach polskiej armii, o tym, że gdzieś tam żołnierze dostali dziurawe buty na przydział, jest po prostu publicystyką, która nam się należy, bo jest wolność słowa, a w którym momencie będzie to już działanie niebezpieczne, przychylne naszym wrogom. Nadal możemy mówić otwarcie o tym wszystkim, co w armii jest nie tak?
To jest problem niesłychanie trudny, jako że e, jeżeli coś wpada do sieci, to już z niej e, nigdy nie wypada. A z drugiej strony w armii obywatelskiej, w której służą nie ślepe bagnety, tylko myślący obywatele, nie możemy, po prostu nie możemy ze względów absolutnie fundamentalnych wyeliminować możliwości krytyki. Także to jest jedno z wyzwań, z którymi zmagają się choćby służby prasowe ministra obrony.
Od niestety już trzech lat mamy za granicą wojnę. Na ile sprawnie, skutecznie, szybko implementujemy doświadczenia często tragiczne ukraińskiej armii z frontu na potrzeby szkolenia naszych żołnierzy? My to robimy skutecznie. Jak pytam żołnierzy, dowódców wojskowych, mówią tak, tak, wdrażamy. No to pytam naukowca, który to bada.
Sprawa nie jest taka prosta, jakby się wydawało. Na poziomie doktryny, na poziomie dokumentów szkoleniowych niewątpliwie tak, ale pamiętajmy o jednym. Żadna armia nie jest w stanie wygenerować przestrzeni szkoleniowej zbliżonej poziomem zagrożeń do realnej wojny. Podatnik, obywatel nie zaakceptuje strat w trakcie szkolenia na poziomie jednego, dwóch, trzech procent kontuzjowanych czy zabitych żołnierzy. Zatem można w tych elementach szkoleniowych dopatrzyć się, dopatrzyć się fragmentów fragmentów, które nie w pełni oddają pole walki, ale my nie walczymy, my cały czas szkolimy żołnierzy i nie chcemy ich po prostu pozabijać w trakcie szkolenia.
A ile fragmentów, rozdziałów, czy może całych podręczników, z których uczyli się nasi oficerowie, wojna w Ukrainie zdezaktualizowała kompletnie? Pojawiły się technologie, sposoby walki, które sprawiły, że część rzeczy to w ogóle można wyrzucić do kosza.
Yy, inaczej, regulaminy, instrukcje, zwłaszcza na najniższym szczeblu, yy, wymagają, yy, niezależnie od tego, czy wojna się toczy, czy nie, wymagają modyfikowania pod wpływem doświadczeń. Yy, I to się dzieje. Dzieje się być może z punktu widzenia samych żołnierzy wolniej niż żołnierze by tego oczekiwali, ale pamiętajmy, że wojsko to jest olbrzymi, inercyjny system. Poza tym w odróżnieniu od takiej perspektywy choćby nawet dowódcy plutonu czy dowódcy kompanii, decydent, decydent polityczny podejmuje decyzje, których konsekwencje ciągnąć się będą miesiącami, a niekiedy latami. I to w sposób naturalny buduje pewien poziom opóźnienia, nieufności, a nawet pewien poziom asekuranctwa.
Zaczęliśmy od społeczeństwa, od mediów i tym bym skończył. Poprosiłbym pana o radę dla naszych słuchaczy, jak mają czytać i odbierać z różnych źródeł informacje o wojnie i o sytuacji międzynarodowej. Mamy różne portale, mamy profile w mediach społecznościowych, coś czytamy, jakieś zdanie. Zawsze weryfikować, brać dosłownie, może w ogóle nie czytać niektórych rzeczy.
To jest kwestia modelu życia, który chcemy przyjąć, bo model akadyjski, model szczęścia na ziemi powinien założyć odcięcie od tych wszystkich niedobrych informacji. Natomiast zupełnie realnie to jest kwestia wyborów i kwestia weryfikacji. Chyba fenomenem najbardziej niebezpiecznym jest budowanie opinii w oparciu li i wyłącznie o nawet nie jedno medium, ale jedno źródło informacji w oparciu o ten jeden ulubiony podcast, którego zwyczajowo słuchamy w trakcie dojazdu samochodem do pracy.
No bo przecież ten doktor ma rację i to, to jest specjalista.
Tak.
Nie ograniczać się.
Przede wszystkim myśleć. Myślenie to jest czynność bardzo niebezpieczna. Kilka lat temu, jeszcze przed wojną, jeden ze studentów po prostu ubawił mnie. Ubawił mnie, ale jednocześnie otworzył oczy. To jest ten, ta wartość dodana kontaktu z najmłodszym pokoleniem. Zadałem mu mianowicie pytanie, w oparciu o co kształtuje sobie pan na przykład opinię o produkcie, o samochodzie? On na to odpowiedział, no w oparciu o opinię influencera. Przecież jemu ktoś zapłacił za to, żeby to zbadał. Niewątpliwie influencerom ktoś płaci, ale czy za to, by zbadali problem? No tutaj mam wątpliwości.
Szanowni Państwo, my oczywiście zawsze będziemy namawiali do pozostania z Radiem Olsztyn i z mediami publicznymi, gdzie oferujemy Państwu sprawdzone i wartościowe informacje. Profesor Krzysztof Kubiak, Uniwersytet Jana Kochanowskiego w Kielcach, politolog, historyk wojskowości, był gościem porannych pytań. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.